Hej, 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 z tej strony ja, wasz ulubiony Jupiter Goblin, a to jest kolejny odcinek Let's Play Shakes and Fidget. Jesteśmy na demonie, przejdźmy sobie na twierdzę i od razu zacznijmy budować. Tylko co? Potrzebujemy jeszcze dwa tysiące pięćset drewnioka, będziemy mieli trzysta. Jeszcze czterysta potrzebujemy, akurat, o, świetnie. Wybudujmy sobie twierdzę, ulepsz. Cykens, twierdza się buduje, cztery godzinki. Czy my chcemy spróbować jakieś lożki? Na trzydziesty czwarty poziom są. Czy my możemy wejść sobie do karczmy? Dobra, tu jakiś lag znowu się złapał. Przechodzimy zatem na e, Goblinosa, na naszego łowcę. Tu jeszcze przez siedem godzin będzie budowała się twierdza. Na razie sobie odblokujmy tych chłopków w ogóle. Tych i tych dajmy do budowania, bo nas ktoś ostatnio napadł. Czy my chcemy napadać? siedem godzin to to będzie skończone dzi czwarty trzydziesty. Dzisiaj o dwudziestej czterdzieści dwa, czyli w sumie przydałoby się sto pięćdziesiąt cztery tysiące, pięćdziesiąt tysięcy. Niby tak, dobra. Hop, ile dostaniemy? siedem koła drewna i tysiąc kamienia. Fajnie. Zmieńmy sobie przeciwnika, póki raz możemy. Jest taka możliwość, że jeżeli, żeby za hajs nie zmieniać przeciwników, po prostu poświęcamy jedną jednostkę. Tu już lepiej za trzy koła. Hopa. Dobra, i nie mamy jednostek. Ok, trenujmy żołnierzyków. Yy, sprawdźmy arenkę. Na arence plus czterdzieści dziewięć koła, ale ile on ma inteligencji, wy mi powiedzcie? dziewięćset dziesięć, a ja mam zręczności siedemset, czyli powinienem przegrać. Tu inteligencja sześćset, a ja mam siedemset zręczności, trzydzieści pięć k, tu powinienem wygrać. Zobaczmy, czy to prawda. Niestety nieprawda, z magami nie opłaca się walczyć. <clears throat> Lochów mamy trochę więcej, tu na pięćdziesiąty drugi jakiegoś mamy potwora, tu na pięć cztery, tu na cztery osiem. Spróbujmy go zatem. Nie udało się, ale już jest bliżej jak dalej. Karczma.
Dobra, i tu karczmy też nie mogę, okej. Eee, no to cóż, dzisiaj taki dość krótki odcinek, no bo coś te, ta przeglądarkowa wersja jest zbugowana. Chyba pobiorę ją na Steama następnym razem, bo nie możemy w ogóle się do karczmy dostać. A tam mamy najwięcej lochów, dlatego dzisiaj taki przeglądowy odcineczek. Głównie zbudowanka. No i co, piszcie w komentarzach, czy wolicie krótsze odcinki, czy wolicie tak jak ostatnio był dłuższy, bo nie wiem jak, jak je oglądacie, jak jest wam wygodniej. Zostawiajcie łapę w górę i napiszcie komentarz yy, łowca albo, yy, albo wojownik, jeżeli dotrwaliście do, do końca i którą wolicie postać oglądać. Ja się z wami żegnam, z tej strony nadawał do was Goblinus i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, nara!